Mówienie do ludzi, do kamery, do grupy to nie tylko technika, to emocje, przekonania, ciało, krytyk wewnętrzny. Dziś przyjrzymy się wynikom ankiety, którą przeprowadziłam z kobietami z A D H D występującymi publicznie lub i zainteresowanymi wystąpieniami. Stworzyłam listę trudności typowych dla osób z A D H D i poprosiłam zainteresowane kobiety, aby zaznaczyły, z którymi z tych trudności mierzą się w kontekście wystąpień publicznych. W badaniu wzięło udział dziewiętnaście kobiet w wieku od trzydziestu do pięćdziesięciu sześciu lat, głównie edukatorki, twórczynie internetowe, freelancerki, specjalistki z różnych obszarów, od ustawień systemowych po psychologię, fizjoterapię, dietetykę, muzykoterapię, techniczne wsparcie biznesów online, sprzedaż produktów fizycznych. Nie chodzi o to, żebym wymieniała wszystkie obszary, ale żebyś mógł, mogła zobaczyć, jak, jak różne są to obszary. Mężczyzn nie wykluczyłam z tego badania, jednak nie udało mi się zdobyć męskiego głosu w tej ankiecie, więc tu będę mówiła tylko o kobietach. Jeśli jesteś mężczyzną, masz A D H D, jesteś zainteresowany wystąpieniami publicznymi, to daj mi koniecznie znać. Jestem ciekawa Twoich spostrzeżeń i przemyśleń dotyczących tego nagrania, wyników tej, tej małej ankiety, tego badania. Być może dziewiętnaście osób można, a, albo na pewno można uznać za niereprezentatywną grupę, a badania za y, nieważne. Ja widzę to jednak inaczej. Jeśli Ty jesteś ciekawa, jesteś ciekawy, co z nich wyszło, to zapraszam na ten odcinek. Zanim omówię dokładniej wyniki mojego badania, pozwól, że się przedstawię. Nazywam się Magdalena Zamaro, jestem zaklinaczką Tremy, a ten odcinek należy do serii nagrań skierowanych do osób z A D H D i ma zainteresować Cię A D H D-ową Akademią Wystąpień Publicznych. I tak jeszcze tytułem wstępu i wyjaśnienia jeszcze raz chcę jasno zaznaczyć, żeby nie traktować wyników mojej ankiety jako wyznacznika tego, jak jest naprawdę zawsze i wszędzie, bo dziewiętnaście osób i osoba, która nie zajmuje się badaniami fachowo, a sama konstruuje ankietę, no to zakładanie, że wyciągnięte wnioski pokazują rzeczywistość, byłoby śmieszne i aroganckie. Jednak dla mnie te wyniki są bardzo istotne i wiarygodne, dlatego zdecydowałam się z Tobą nimi tutaj podzielić. Możesz je komentować, możesz nawet z nimi dyskutować, do czego właściwie serdecznie Cię wręcz zachęcam. Chętnie porozmawiam na ten temat. Zadałam pytania o stopień zainteresowania wystąpieniami publicznymi. Poprosiłam, żeby powiedzieć coś o sobie i o największych wyzwaniach związanych z wystąpieniami oraz podałam listę trudności związanych z A D H D i poprosiłam o zaznaczanie zdań, z którymi osoby utożsamiają się biorąc pod uwagę kontekst wystąpień publicznych. Tu wynikła ciekawa sprawa. Okazało się, że moje sformułowanie wystąpienia publiczne jest niejasne, więc i tu chcę je jasno zaznaczyć, że jako wystąpienia publiczne traktuję nie tylko wystąpienia ze sceny czy przed kamerą, ale także takie sytuacje jak egzaminy, rozmowy z klientem, prowadzenie warsztatów, mentoringu, nagrywanie rolek czy, czy nawet relacji na Instagram, na social media. Wszelkie sytuacje, w których, mówiąc kolokwialnie, zależy nam, żeby dobrze wypaść, czyjeś oczy skierowane są w naszą stronę i teoretycznie jesteśmy wystawione, wystawieni na ocenę innych ludzi, czy też nawet chociażby jednej osoby. Mam tutaj przed oczami, ty również tutaj <laughs> albo tutaj, wykres z wynikami pytania, w którym trzeba było odhaczać zdania, które są o nas i wyniki przedstawiają się następująco. Najczęściej zaznaczanymi trudnościami było odkładanie przygotowań na ostatnią chwilę, co choć brzmi niewinnie, może mieć fatalne skutki na różnych poziomach, bo brak przygotowania to nie tylko chaos, ale też dodatkowy stres i dodatkowy faktor działający na to, jak o sobie myślimy w przyszłości, później. Tak samo często zaznaczane było zdanie mówienie szybko, zwłaszcza gdy jestem zdenerwowana, zdenerwowany, gubienie wątku, trudności z powrotem do tematu, problemy z oszacowaniem, ile treści pomieści się w wyznaczonym czasie, poczucie, że jestem niewystarczająco kompetentna, strach przed krytyką czy męczące analizowanie po wystąpieniu. Myślę, że poza tym z wymienionych punktów męczącym do bólu analizowaniem wystąpienia, które ja zaliczyłabym jako typowej trudności właśnie związanej z A D H D, choć to moje podejrzenie, nie wiem jak to jest u osób neurotypowych, mam jednak nieodparte wrażenie, że im jest łatwiej ten problem obejść, to oprócz tego punktu z doświadczenia wiem, że z wymienionymi trudnościami może mierzyć się każda osoba bez względu na to, czy ma A D H D, czy go nie ma. Więc o co chodzi z tym moim całym badaniem? Ano o to, że wymienione aspekty u osób z A D H D mogą i myślę, że są dużo większym wyzwaniem niż u osób neurotypowych, bo nam nie wystarczy powiedzieć mów wolniej, dobrze zaplanuj wystąpienie, nie odkładaj przygotowań na ostatni moment. Do tego osoby z A D H D dużo bardziej odczuwają strach przed krytyką, co jest potwierdzone naukowo, bo są one od małego krytykowane, wiecznie niedopasowane, za głośne, za bardzo, za mało.
To odciska ogromny ślad w psychice. No i jak mamy uwierzyć, że będzie dobrze, że wszystko pójdzie nam zgodnie z planem, kiedy my na co dzień gubimy często wątek, mylimy fakty, robimy coś spontanicznie, a dopiero później się nad tym zastanawiamy, albo co gorsza, właśnie analizujemy bez końca, co można było inaczej powiedzieć albo inaczej zrobić. Dlatego stworzyłam A D H D-ową Akademię Wystąpień Publicznych, bo my, osoby z A D H D, potrzebujemy zupełnie innych metod pracy niż to, czego uczymy się od fachowców, od wystąpień, innych niż ja. Inne potrzeby, inne techniki organizacji, zapamiętywania, wracania do wątków i przede wszystkim inny rodzaj pracy nad mindsetem. Tu jeszcze kilka cytatów z ankiety, do których chętnie się odniosę. Mam wrażenie, że zapominam, jak się oddycha. Mówię za szybko, serce wali, a głos mi znika. To jest normalne bez względu na to, czy masz A D H D, czy nie. Tremę ma każdy, a praca nad oddechem i tempem mówienia to typowa warsztatowa praca nad wystąpieniami. Trzeba się po prostu tego nauczyć. Gdybym ja pracowała jednak z tą osobą, sprawdziłabym, jakie tempo mówienia jest wynikiem stresu, jakie tempo jest zrozumiałe dla odbiorcy i pracowała nad złotym środkiem. Wolniejsze mówienie jest oczywiście bardzo korzystne, ale jeśli osoba, która w swoim D N A ma szybkie mówienie, na siłę ma mówić wolno i maskować to, kim jest, to nie jest to dobre wyjście z sytuacji. Ona nigdy nie poczuje się dobrze występując, a odbiorca i tak wcześniej czy później wyczuje fałsz. Indywidualne podejście w kwestii wystąpień jest moim zdaniem kluczem do sukcesu. Boję się, że się zatnę, zapomnę, nie powiem tego, co zaplanowałam, wtedy głupio się czuję. Któż tego nie zna? Ja znam to dokładnie. Mówiłam o tym już wcześniej. Nam naprawdę zdarza się to częściej niż neurotypowym osobom i wmawianie sobie, że się na pewno nie stanie tak, że nie zapomnę, że skoro się dobrze przygotowałam, to ani się nie zatnę, jest oszukiwaniem samej, samego siebie. Nic dziwnego, że potem boimy się sobie ufać i tu kluczem jest takie przygotowanie, aby tych wpadek było jak najmniej, ale właściwie też, a może przede wszystkim odpowiednie przygotowanie mentalne i czysto strategiczne na takie sytuacje. Co zrobię w takim wypadku? Jak mogę odzyskać utraconą myśl? Co zrobić, żeby właśnie nie poczuć się głupio i mówić dalej? Kolejny przykład, trzymanie się konsekwentnie planu, to jest dla mnie wyzwanie.
Przyznam, że to jedno z moich największych wyzwań i wierz mi, sama szkolę od kilkunastu lat i nigdzie nie znalazłam u innych fachowców odpowiedzi, która pasowałaby do moich potrzeb. Nie dlatego, że ich metody są złe, bo jak widać na innych ludziach one są świetne i genialne. No tylko nie dla mnie. Moją odpowiedzią na sposób trzymania się konsekwentnie tego, co sobie zaplanowałyśmy, zaplanowaliśmy, jest stworzenie sobie własnych, indywidualnych metod dla siebie. Oczywiście można skorzystać z innych metod, ale ogólnie takiego sposobu, który działa właśnie na nas. W tym nagraniu mówię o mojej metodzie, z której możesz oczywiście skorzystać, ale którą najlepiej jakbyś dopasowała, dopasował do siebie, do swoich możliwości, do tego, co na ciebie działa. I tu również oczywiście przyjdzie Ci z pomocą A D H D-owa Akademia Wystąpień Publicznych. Dla mnie wyniki tej ankiety są jasne. Osoby z A D H D mają na pozór podobne trudności z wystąpieniami niż osoby neurotypowe, ale to tylko pozór. Dla nich strach przed krytyką, utracony wątek, trudności z organizacją, pilnowaniem czasu to są realne wyzwania, na które mogą nie znajdować rozwiązań, ucząc się standardową drogą, jak występować publicznie. Bo im potrzebne są inne techniki, inne metody przygotowań, nawet triki, e, dzięki którym poradzą sobie w trudnych sytuacjach i przede wszystkim potrzebna jest pewność siebie i dobre doświadczenia, które będą potwierdzeniem, że mogą sobie zaufać w przyszłości i że mogą być takie, jakimi są. Jeśli to do Ciebie przemawia, zasubskrybuj ten kanał, zostaw lajka albo najlepiej skomentuj to nagranie i zapraszam do A D H D-owej Akademii Wystąpień Publicznych.